Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej recenzji na PopCulture KBM. Ja jestem Bishop, no i co? The Flash przed nami, ja się nie mogłem doczekać na ten film. Może nie na tyle, że nie mogłem się doczekać. Po prostu czekałem na to, jak oni to zrobią. Czy ten film będzie niewypałem, czy ten film będzie zajebisty. I ogólnie tak muszę powiedzieć, że no nie miałem oczekiwań. Nie miałem oczekiwań co do tego filmu, to na pewno. W sensie, ja tylko czekałem, aby zobaczyć właśnie, czy on będzie zły, czy on będzie dobry. Wiadomo, ile by było po prostu no, złych rzeczy wokół tego filmu, jak na przykład Ezra Miller, który ojojoj, no robił straszne rzeczy. No i czy też no były dokrętki, czy różne kurcze przesunięcia. No po prostu sporo, sporo tego było, ale i tak reżyser Andy Muschietti no ten film dociągnął i ten film ma jednak swoją premierę 16 czerwca. Ja byłem na przedpremierze, no i już wam mogę powiedzieć, że warto na ten film iść. A dlaczego? No to się dowiecie dzisiaj w tej recenzji bezspoilerowej do The Flash. Dobra, myślę, że nie możemy przedłużać. Jak już wspominałem wcześniej, będzie to recenzja bezspoilerowa, więc na luzie. Więc dobra. Ogólnie, jeśli chodzi o takie minusy, bo wymieńmy najpierw minusy, dobra? Bo ich trochę jest. Ich trochę jest, ten film nie jest idealny, bo wiemy, trwa on 2 godziny 20 minut, on mi się w ogóle nie dłużył. I to też jest warte zauważenia, że jeżeli pójdziecie na Flasha 2023, no to nie będzie wam się on dłużył, bo mamy akcję wypełnioną tak naprawdę od początku filmu do końca, bo czytam początek filmu, gdzie mamy Bena Afflecka, czy gdy nam wchodzi Michael Keaton razem z Supergirl, no to tam też mamy naprawdę dużo, dużo emocji. Ale jeżeli chodzi o minusy filmu, no to właśnie sceny walki. Znaczy, może nie choreografia, bo choreografia była naprawdę zajebista, ale chodzi mi o efekty specjalne. I ogólnie nie tylko sceny walki, ogólnie w całym filmie efekty specjalne są takie... No... <laughs> Widać, że to jest CGI, widać, że to jest CGI i nie jest to dobre CGI. Na przykład kiedy widzimy, jak on tak kurczę biega, tak szybko, jak baletnica taka, Barry Allen, to kurczę widać to, że te efekty są naprawdę złe. <laughs> Te efekty są złe, czy na przykład gdy on ma kostium na sobie, czy też dwóch Flashów, dwóch Barry Allenów ma na sobie kostium, no to no wiecie. A dlaczego dwóch Barry Allenów? No jeżeli oglądaliście trailer, no to wiecie, że to jest Flash nam opowiadał multiversum, do tego mamy Michaela Keatona, czy Supergirl, czy właśnie drugiego Barry'ego Allena, no bo wiadomo, fabuła filmu rozgrywa się No dobra, rozgrywa się. Opowiada o tym, że Barry Allen chce oczywiście swoich rodziców przytrzymać przy życiu. Jakby <laughs> no chce, żeby jego rodzice żyli, bo wiadomo, w swoim świecie oni zginęli. No ale w spoilerach wam bardziej opowiem, do czego ta konkluzja cała tego multiversum i to, jaką drogę przechodzi Barry Allen w filmie, naprawdę jest zajebiste. I to, jak jego druga postać kontrastowa, czyli Barry Allen z multiversum, ten drugi, z innego świata, ze świata Michaela Keatona, no to kurczę, powiem wam, że jest to duży kontrast. I to widzimy, że Ezra Miller swoją grą aktorską po prostu, no, przebija wszystkich w tym filmie. Przebija wszystkich w tym filmie, bo Ezra Miller kradnie show moim zdaniem. Tymi dwoma postaciami. Jedna, ta główna oczywiście, nasz Flash, czyli taki poważny Barry Allen, a ten drugi to taki wiadomo, żeby gdzieś tam żartem rzucić, coś tam dopowiedzieć, wiadomo, taki, wiecie, MacGuffin, no, <laughs> comic relief tego filmu, bo po prostu robi ciekawe rzeczy, no ciekawe, śmieszne rzeczy w trakcie filmu i to się dobrze nawet go słucha i dobrze się go ogląda, jak kontrastuje z tą postacią właśnie naszego Barry'ego Allena. No właśnie, miałem przejść do minusu, no to te efekty specjalne naprawdę, w scenach walki też, kurczę, widać, że to jest CGI takie jakieś zamazane, to kurczę, no źle to wyglądało, ale wiadomo, że przez to film też nie jest jakiś mega gówniany czy coś takiego, nie? Po prostu efekty specjalne, no ja wiem, jak ciężko jest zrobić te efekty specjalne tak przez cały film, 2 godziny 20, jak ten Flash wam biega tak dobrze, te sceny w slow-mo jak w X-Menach mieliśmy, no bo te sceny były długo nagrywane, a tu mieli na to rok, nie? Więc wiecie, no nie mogli tych scen zrobić jakoś mega, mega lepiej, więc to też im nie ujmuje. Kolejny minus jest postać Supergirl. Nie będę wam spoilerował, o co z nią chodzi dokładnie w filmie, to w spoiler talku wam powiem. Bo kurczę, postać Supergirl w tym filmie jest, nie wiem, czy wy też to zobaczyliście, w ogóle jest też postać Zoda, który nam powraca też na chwilę, nie? No Zoda to rozumiem, ale w ogóle zmarnowany potencjał postać Supergirl, tej, jak ona... Nie pamiętam, jak ona ma na imię, bo wiadomo, nasz Superman to jest Kal-El, <laughs> a ten to, no nie wiem, nie pamiętam, jak ona się nazywała, to przepraszam. Ale Supergirl, ta wiadomo, ze świata Michaela Keatona, zmarnowany potencjał, ale to już nie będę mówił dokładnie dlaczego, ale po prostu zmarnowany potencjał tej postaci. Myślałem, że więcej z niej wykrzeszą jakoś na przyszłość, ale no nie. <laughs> Się troszeczkę, wiecie, ominąłem. Wiem, że trochę zaspoilerowałem film, dlaczego mówię, że ona jest zmarnowanym potencjałem i tak dalej, ale no to już się dowiecie w samym filmie, ale to też w spoiler talku wam opowiem.
Moi drodzy, a Michael Keaton. Michael Keaton to jest w ogóle gwiazda tego filmu. Obok Ezry Millera. Kiedy nam się pojawia Michael Keaton, jest I'm Batman. No to to już w ogóle są ciary. I też muzyka Danny'ego Elfmana, kiedy sobie gra z tych starych filmów, wiadomo, z Tima Burtona. Super, super też muzyka w tym filmie naprawdę jest jednym z plusów, bo to, jak muzyka nam gra, po prostu jest symfonia dla moich uszu. Ale to już, to serio, serio. W scenach akcji, czy w scenach, gdy nasi bohaterowie rozmawiają. Super, super jest ta muzyka i po prostu brawa dla kompozytora do <laughs> tego filmu i to widać, jak Andy Muschietti fajnie sobie to wszystko rozporządził, jeśli chodzi o reżyserię tego dzieła. <laughs> Ale też widzimy, jak Barry Allen przeszedł drogę z filmu, jak po raz pierwszy go widzieliśmy w Justice League chyba. No to kurczę. To był wtedy jeszcze takim dzieciakiem jak ten drugi <laughs> Barry Allen z Multiversum. A teraz w tym filmie on jest takim, kurczę, jeszcze przechodzi pod koniec taką jeszcze większą drogę. Gdzie widzimy, on jest taki poważny, bardzo się martwi o tych swoich rodziców po prostu, martwi się o wszechświat, martwi się o to, co zrobił i po prostu widać to jego cel, widać, jak ta postać jest fajnie rozbudowana. Widać, jak scenarzysta fajnie ją rozbudował, a scenariusz do tego filmu pisał, już wam mówię. A scenariusz pisała Christina Hodson, więc też dobry scenariusz naprawdę przez Christinę napisany. Ona chyba pisała do Shazama, jeszcze scenariusz do Bumblebee chyba, więc no niekiedy są te rzeczy tutaj mega, mega nam podane, co nie? Więc no.
Naprawdę super też się prezentuje właśnie ta postać Michaela Keatona. Tak jak już wspominałem, nie jest może rozbudowana, ale ciekawa, ciekawa do oglądania i fajnie nawet Andy Muschietti nam ją rozbudował na tyle, że ona jest może epizodyczną postacią, pojawia nam się dopiero w drugiej części filmu. To i tak jest naprawdę ciekawie, nie? Jest naprawdę, naprawdę ciekawie. Dobrze, moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o recenzję bezspoilerową The Flash. Andy Muschietti wykonał robotę naprawdę srogą. Moi drodzy, ja oceniam ten film 7,5 na 10. 7,5 na 10, myślę, że dobra ocena będzie do tego filmu. Film jest dobry, naprawdę polecam iść. Polecam iść, nie zawiedziecie się. Ja myślałem, że będzie to gniot, a jednak nie. Jednak nie. Jednak się przeliczyłem i naprawdę ciekawy był ten film do oglądania. I mega dobrze został on zrobiony. Dobra, moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o recenzję The Flash 2023 Andy'ego Muschiettiego. Jutro spoiler talk, żebyście się nie zawiedli. Jutro spoiler talk, więc na luzie sobie o wszystkim pogadamy już bez ograniczeń. Tutaj tak omijałem spoilery, jak mogliście zobaczyć. Dobra, to tyle. Do usłyszenia i subskrybujcie kanał, dajcie lajka, napiszcie jakiś pozytywny komentarz. Do usłyszenia i na razie.